Siemano, witajcie z tej strony Wojo dwa tysiące czternaście i dzisiaj gram z Kacprem.
Siemano!
Siemano, siemano, siemano. Dzisiaj gramy znowu na Bambikowicach i je rozwijamy.
No, bo wczoraj obiecaliśmy, obiecaliśmy.
Mhm, tak.
Tak w ogóle powstał park nowy.
No, powst-
Taki, taki średni.
no bo, nie, bo niestety nie są równe te...
<laughs>
E.
Bo nie umiem budować jakby co.
<laughs> Ja też nie umiem, dobra. No te, te...
No poczekaj, bo tu nie ma drogi, wojo.
No, no tak, no.
Ja dodam, ja dodam, ja dodam.
Okej.
Nowe, pyk. Wojo.
Co?
A tak spytam, a czy dzisiaj będzie odcinek z Rankedów?
Może, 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 może.
A ja wystąpię?
Mm, no jak będziesz grzeczny.
No poczekaj, to ja do jednej z moich skrzynek muszę włożyć mój cały hajsik. Dobra.
No tutaj ta nasza wioska jest taka średnia na razie, ale może będzie większa.
No jak średnio ona jest wi- wielka!
No, no można tak powiedzieć w sumie. A tutaj...
Ona jest wielgaśna.
Co ja tu śpiew... A, ja tu sprzedaję y, te bronie. Tutaj kusze, tutaj łopaty i tu miecze.
Ja mam największy, ja mam większy sklep od ciebie.
Nie.
<laughs>
O, można sobie tu usiąść, no.
O, pamiętasz to, co ci postawiłem?
Co? O, no.
A to do czego?
No to jest recepcja. <laughs>
Yeah! Ja nie wytrzymam!
To ty.
No chodź, zobacz, jaką ja mam recepcję. I chodź. Ale tu trzeba drogę też zrobić.
No wiem, ty masz większą.
Okej. Ja mam taką recepcję.
O, o kurde, tylko mus-, byś musiał jeszcze krzesełko sobie dodać, byłoby idealnie.
No to chłopie, ja od razu pa, gamingowe dodaję.
Co?
No tak, no jest gamingowe, pa.
Pokaż.
Pa.
Ej, no.
Dobra, ej, a w ogóle chcesz kupić? Za trzydzieści jeden, za trzydzieści jeden ten talizman?
Mm.
trzydzieści tego szafiru takiego?
Um, sztab, sztabki żelaza czy szafir?
Szaf... Y, jak to się nazywa? Poczekaj.
Yy, poczekaj, po...
A, chyba wiem.
Surowy szafir. Su, su, surowy szafir.
O, no to mam tu. Um, ile?
Yy, yy, ile? trzydzieści za jeden. Kurde, po co jest?
To ja chcę jedno kupić, czyli trzydzieści. O, tu jest.
O, co jest? E, a chcesz szczęścia? Za dwadzieścia?
Co?
Chcesz talizman szczęścia za dwadzieścia?
No.
Dobra, to dawaj. Ice.
Ale ja, jaki to talizman? Gdzie jest talizman ten?
No tu.
A tu.
W skrzynce.
Aj, no jest.
Weź i daj surowy szafir dwadzieścia.
Aj, surowy. Czekaj, na chwilę tu będą jagódki. O. O, to sobie tu weź, a ja wezmę jagódkę. Wypiję.
Ty, ty mnie... Nie, dobra, jest wszystko git. A poczekaj, to ja muszę mój cały hajs przenieść, bo ja to tyle tego...
No muszę sobie...
Będę musiał na dwa razy do mojej skry...
Jak się wyjdzie z, jak się wyjdzie z serwera, to to wszystko zniknie, to ja tu dam. Drewno, to... Ym, za dużo mam burgerów. Ym.
Ale to są jeszcze z tamtego, nie? Roku.
No to są rzeczy...
Nie, to burger. To są za czasów tego, nie? Jeszcze.
Czego?
Jak nie było tych nowych skrzynek.
Nie było jeszcze siadania.
Mhm, no.
Ym.
Aut nie było.
No.
Ej, Wojtek!
Co?
Wojtek, wiesz co tu jest? Co pozostało?
Co?
Ta lampa, której już nie ma.
Czego?
Ta lampa, której już nie ma. Nie da się w ogóle jej ten... A gdzie jest właśnie? Chodźcie zobaczyć. To jest...
Ej, bo jak... Bo, ej, bo tutaj coś spadało i ja nie wiem co.
Chodźcie coś. Zobaczyć w moim sta... To jest... Tu jest mój nowy dom. Nie, to jest Dasana. To jest mój. Nie, tutaj wchodzimy ochopie.
Ej, i tutaj po tym zostało jeszcze łóżko mlodyk, a nie spocony kapi, to jest fajne.
To jest takie rzadkie.
Łóżko mlodyk, chłopie.
Ej, pamiętasz mój pojebać dom? Pamiętasz mój piecyk? Znaczy ten. Jak to się mówi?
Yy, yy, to też była scena do czegoś tylko do... A dobra, już wam nie będę zdradzał, bo to może... No, wiesz Wojtek, o co chodzi, nie? Wiesz, czym to może wystąpić.
Chyba.
Co będziemy nagrywali?
A, wiem.
No, na tym może być scena w sumie. A to był chyba mój piec taki, co mnie ogrzewał, pamiętam. A dlaczego tu jest te łóżko?
Ej, ale... I gdzie?
Kto tu ze mną mieszkał?
Chyba jakiś członek tego, ale ja chyba gdzieś przepisano go indziej.
Ej, dobra, chcę zobaczyć, czy ta baba jest nadal u mnie. Bo to była ta baba.
Jaka baba?
No nie, no ta baba, co mi do domu weszła, ja ją musiałem zakopać tam. A gdzie jest kibel? Kibel! Ej, kibel jeszcze mi został. Ej.
Yy, panie, nie patrz. <laughs>
No i co? Siema.
Kotkami nie patrz, panie!
Ej, ej, nie mów, o! Masz to!
Co? Co jest?
A ja się kąpię, wyjdź pan.
<laughs>
No, to ty w kiblu się kąpisz.
O.
Dobra, ja chcę do twojego domu iść.
O, teraz przyjem.
Nie. Ja chcę do twojego domu pójść, nie?
Ej, my jesteśmy domkiem! O kurde.
Aha, bo ty mnie... Jezu, to jest jeszcze nie! To jest jeszcze to, co ja rozwaliłem. Mój dom tyle to... Ej, czemu ty, Wojtek, nic tu nie masz?
Ale co?
Ty masz łazienkę jakąś wielką. I nie wiem, do czego jest ten pokój, co to jest.
Ja sobie kłada buduję.
A to ty? Ej, Wojtek.
Co?
Chodź lepiej do ciebie, nie? Bo tu jest jeszcze, wiesz, jakie jest łóżko?
Jakie?
Łóżko Wojo dwa tysiące czternaście Pro X D.
Co? Czekaj! Nie! Nie mów!
Tak, to jest jeszcze tu!
Naprawdę?
Tak, to, to jest, to jest! Ej, aha.
To będę musiał na Krzysia Kondzie to zobaczyć, bo ja nie mogę zobaczyć.
Jezu! Patrz to, Wojtek! Nie było tych krzeseł zarobistych.
Ej, ale tu jest krzesełko takie malutkie zrobiłem sobie.
Wojtek, czemu masz taki duży kibel?
O, kibelek duży. Pa, tutaj można się wykąpać jak rycerz i tu... O! O! Pa, mydełkiem będę. O, mydełko mam.
A co tu? Co tu, tu, tu jest w tym pokoju?
Co jest w tym pokoju?
E, to jest chyba jakiś pokój, ale jeszcze nic w tym nie zrobiłem, bo zapomniałem o tym pokoju pewnie.
Wojtek!
Co?
Wiesz co tu może być?
Co?
Pa, to jest najlepszy pomysł, jak nie wiesz co zrobić. Gdzie to? Pa, zasilanie, internet, internet, psuj się.
O kurde.
Pa, internet.
Co to?
Internet!
O, internet, chłopie!
I woda, i woda, i woda w tych kubłach.
Chłopie! O kurde, internet, dobra, wpisz ty...
A tu ty nie masz światła nawet. Wojtek, ty masz taki słabą chatę, naprawdę.
No, ja jeszcze... Pra...
Ej, może Wojtek zmienia? Nie, potem jest moje łóżko. Nie.
No, nie zmieniajmy łóżek.
Znaczy, chciałbym zmienić, a jakbym tam się przespał, to co by się stało?
Ja już spałem i dalej tu zostało, więc możesz spać. Przecież ja tu się położyłem, pamiętam. Zobacz, czy jest.
Tak jest.
No to no, no, to możesz.
Daję ci światło, bo ty nie masz.
O, dzięki.
Ej, to dzisiaj może będzie duo nagrywane.
Kotek. Aha.
Na ręce dla no nie wiem. To, to zależy od Wojtka.
O.
Internet. <laughs> Internet wszedł.
Ej! Mo- mogę myć ręce!
I pokaż mnie.
<laughs>
Ej! A do tego da się jakoś?
Co? Nie.
O, ej. Klop!
<laughs>
Ej, u mnie się to nazywa klop! <laughs> Dobra, Wojtek, weź się jeszcze raz tak. Weź to, poczekaj, weź to. Weź to.
Ej!
Dobra. Ej, Wojtek, ja zostaję u ciebie na noc, tak, no niby, że tak śpię. Ja będę w tym spał.
Okej.
Wojtek, przyszłem do ciebie na noc. A gdzie ty w ogóle masz salon?
Tu jest.
Gdzie?
No tu.
A telewizor nie masz.
Nie mam telewizora, mam tylko kanapę.
Dobra, to daję ci tu telewizor w tym momencie.
A tu co to? E, tutaj jest to, e, to co tu jest? A, tu jest garaż.
Ej. No właśnie, co mi w garażu? Ej, furę ci tu możemy zrobić.
Mam już kłada, ale nie mogę wjechać.
Wiem, jak to zrobić.
Ja wiem. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
O, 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 o! Kurde. O. Chyba te...
Też się nie... Też... O ja pierdzielę, co się stało.
A spróbuj, spróbuj wjechać.
Jadę, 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 jadę.
O, o, o! Ej, daj mi teraz. Albo dobra, ty spróbuj. Jest! Kur... Czekaj, popcham. O, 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 o.
O, jest.
Ta, ta lampa przeszkadza. Czekaj, mam pomysł. O, o, o! O, o, jest!
Nie.
Po, popchnę cię.
Pomocy.
Wow!
Ej, ej, może nowy członek dołączy do Bambikowice.
Jaki?
Może. A kto? Kto grał z nami?
A, wiem już. Ej, dawaj teraz ja spróbuję.
<laughs> Ej, Wojtek, mam pomysł, jak to zrobić. Tylko musisz rozwalić lampę, bo nie mogę wyjechać.
Popchnę cię. Nie, nie jedź. E, e. <laughs> Co jest? Dobra, niszczę.
O. Wiesz, te lampy są jeszcze takie... Nie, one są...
Ej, dobra, daj mi, ja może wjadę.
Ej, ej, to było moje marzenie. O ja pierdolę.
Ej, może ja wjadę?
Poczekaj, bo to było moje marzenie, żeby to zrobić. To było moje najpiękniejsze marzenie, które teraz mogę spełnić.
Jakie?
Chciałem wyjechać tam. Pomocy! Wojtek, jadę do, jadę do ciebie coś kupić. To poczekaj.
Um, a będę mógł kładać z powrotem?
No. To weź idź już do sklepu i się mnie spodziewaj, ja przyjadę twoim kładem przy okazji.
Um, to...
A ile? Dobra, to wezmę na wszelkie trzydzieści szafiru.
Ta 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 ti, pi, pa, pa, pi, ti, ram, di, dom.
Dobra, idę.
Hmm, słyszę coś, ale może mi się wydawać.
To kurde, źle. O Jezu, to jest pod górkę. Nie! Dobra, nie, da się, da się, dobra.
<laughs>
Przejadę obok po prostu.
Tylko tam się nie wywal.
Wojtek, a masz tam jakiś parking? Ja sobie tu zrobię parking. Kurde, no!
Co, co tam się dzieje, panie?
Pomocy!
Może ja wjadę panem kładem, a pan może jechać do sklepu. Pój.
Poczekaj, pa, ja wchodzę. Pa, już wiem. Kurde.
<laughs> Wiem, muszę o lampę zahaczyć.
Popchaj mnie.
Siup, siup, siup. Nie. Czekaj.
Czekaj, ja, ja, ja to ja chcę wjechać, ja jestem klientem. <laughs> Suń się, suń się, suń się, Wojtek. No, to tak trzeba odwrócić. <laughs> Może tak, jest!
O!
Dobra, przygotuj się.
Tylko nie.
<laughs> Jest! Ej, pojechałem do parku, wojo. Si Wojtek, bo... Ja wjechałem do parku! Oj.
Dawaj, ja cię zaparkuję, bo będzie...
Dobra, nie, już jadę, już jadę.
Tylko skup się.
<laughs> Już jadę. Tylko ty nie masz w ogóle.
Dawaj tak blisko. Dobra, wystarczy.
A gdzie masz, a gdzie masz parking?
Parking może być tu. O.
Dobra, to wierzę.
O. O, tutaj. Okej. Chodź. Dzień dobry!
Dobra. Dzień dobry. Idę sobie coś wybrać.
Co pan chce?
Siekierki. Czekaj, ja coś zobaczę, moja
Mhm.
kusza refleksyjna. A są scyzoryki?
Nie, chyba. Czekaj.
No nie masz scyzoryków, naprawdę!
A...
Co to żenada?
<laughs> Ale czym może być scyzor?
Wychodzę stąd.
Dobra, proszę pana, zabieram kłada.
Idę tutaj zobaczyć.
O, krówki przyszły. Cześć, krówki.
Jest, ej, panie, pan, pan nic nie ma prawie.
<laughs>
Ej, mam sok. Ile za trzydzieści soku?
Co?
Ile za sok siorbowy trzydzieści?
Jest przecena, więc można za trzydzieści.
Za trzydzieści szafiru to chodź pan do kasyna.
Już tylko zrobię jedną rzecz. Proszę.
To ci wyrzucę.
Dobra.
Dobra, wyrzuciłem.
O, ja jestem... O, dobra, zaparkowałem w moim garażu tego kłada. O, idę po szafir.
Ej, dobra. O, Kamil, do...
O, chcę dołączyć Kamil.
O nie! Kamil, przywitaj się!
Ma.
Kamil!
Siema.
No jesteś na...
Siema!
No bo jesteś na odcinku!
Aha.
<laughs>
Co to było za przywitanie?
<laughs> No fajne w sumie.
Dobra, dawaj, dołączasz na, na nasze bambikowice ostatecznie.
No.
Yeah.
Dobra. Mamy nowego. Ej, trzeba tą farmę w ogóle zrobić do końca, bo ona jest rozwalona. O, o, ale Kamil się zdziwi, jak to... Z... Ej, ja idę do Krzycha wioski zobaczyć.
Boże, jest Krzysia wioska!
Ej.
Jest tam!
Ej, tu... Ej, tu gdzie była Krzy... Ej. Nie ma Krzycha... Ej, nie ma Krzycha wioski!
Może została rozwalona.
No ale były gruzy!
Tam coś jest.
O, Kamil się zresetował.
Ej, ej, tu coś jest! A nie, to jest stara, to jest, to, dobra, to nieważne.
No, Kamil jak?
No, dobrze. Fajnie.
Ale chodź, jest Lego nawet napis. Ja robiłem.
No.
No, ogólnie
A to już ten, od- ej, a ten odcinek już się nagrywa?
No tak. No.
no jest... No to wiem, że to jest piętnaście... Ej, no to jednak gramy triosy rankedy, nie?
E, to może na kolejnym.
No, ale, ale dzisiaj. Kamil,
No co?
czy będzie z nami nagrywał?
No nie wiem, może, ale nie, jeszcze nie potwierdzam tego.
Ale wiesz, że ty jesteś na odcinku już.
Aha.
I wiesz, jak Wojtek to wrzuci, to, to będzie lipa. Ale w sumie to jak cię nie będą, jakby poczekaj, jak cię nie będą jakby mieli znajomych, to jak cię nie będą zapraszać? To jest, przypominam, że to jest, wiesz co to jest za tryb?
No Lego.
No, no jaki?
Nie wiem.
Normalny! To jest normalny, nie no.
To jest, to jest piaskownica, bo jest taki tryb kreatywny.
Chodź, chodź na górę, chodź na naszą wyższą tą. No i patrz to. Popatrz. Tam jest w ogóle mój stary nick. Chodź zobaczyć. Ale pierw chodź do Wojtka.
Mlodyk. A, a, a w moim domu jest mój stary nick.
Pierw... Nie tak się.
Jeszcze chyba Kamila nie miałem znajomych, jak jeśli był mój nick.
Chodź. No, chodź Kamil do... A ty widzisz tam mój nick, nie? Mlodyk.
Gdzie?
Na łóżku.
Na łóżku.
Tutaj.
Jest! Wojo, Pro X!
Co jest?
Wojo, dwa tysiące czternaście.
Dobra, ej, ja się zmieniam na ten mój nick, nie? Zaraz.
Mlodyk?
No, jest takie O G. Nazwa.
Mlodek, to było takie czasy. A ja zmienię na Wojo dwa, a ja zmienię na Wojo dwa tysiące czternaście Pro X D.
Kamil, ej, Kamil, tak w ogóle patrz to, co dodali. A to.
Właśnie wiem.
<laughs>
No i każdy robi coś, każdy robi coś.
Ej, Kacper, nie przy widzach.
Ej, siema.
<laughs> O!
Dobra. No, my chyba nie. Kończymy czy nie?
No, możemy zro- skończyć.
Dobra, ej, nie, poczekaj, Kamil. Twoja reakcja na coś. Na swój nowy dom. To ci sam budowałem.
No dobra, już wychodzę.
Nie, no sobie oni budowali.
Na Kamila dom?
No to. Wejdź sobie.
Fajny?
Mm, no, fajny.
Bardzo duży.
Chłopie, tutaj polecam zrobić ci twój pokój. A ja ci zrobię idealne miejsce, wiesz na co?
No co?
Na telewizor.
Jesteśmy blisko siebie, jesteś przy Kacpru, przy mnie.
No.
No.
O. Normalnie masz, chłopie, telewizor.
<laughs>
I, pa i patrz, co jeszcze. Jeszcze masz, chłopie, jedna kanapa i druga kanapa. I ja zrobię ci jeszcze zarąbisty stolik, bo taki miałem na moim biurze.
Dobra, może już kończmy ten odcinek.
No zaraz!
No ale no dobra.
Wojo, zaraz. Bo ja muszę... No suń się, Wojtek.
Dobra. To są legendarne Grimace Shake'i. Przez jakieś dwa miesiące lub trzy one były w moim ekwipunku. Wypicie? O! Wypicie?
Nie, one są moje.
To są twoje?
One są moje. No, to są moje.
Jak? Przecież w moim ekwipunku.
O, przecież na gwiazdkę dostałeś! Ode mnie.
A no właśnie. Czy je wypić?
To są prezenty.
Wypić je?
No, jak chcę. One są dużo warte, więc no. Bo wtedy to te Grimace Shake'i, wiesz ile u mnie pochodziły?
No, ile?
To sto szafiru jeden.
No bo chłopie Grimace Shake'a to Grimace...
Patrz to, masz to, Kamil. Ładny? Ładny stół?
No.
Ha, z ręki go nawet, nawet z miecza go nie rozwalisz.
Ej, dawajcie na kanapie, kończymy odcinek.
Dobra. O, Kamila nie.
To ja zrobię tak kamerą, żeby Kamila też było widać. O. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. <laughs> I do następnego odcinka.
Nara! Kamil!
Pa!
Czemu Kamil ci to robi?
Pa!
Kamil, weź!